takie sytuacje, gdzie nas już naprawdę bardzo coś boli, ale mimo <laughs> tego i tak niewielu się zastanawia nad przyczyną tego wszystkiego. Właśnie to jest sztuką tego, aby zrozumieć przyczynę i skutek, to prawo, które tutaj funkcjonuje, nie? Że
Można powiedzieć, że to nasze życie to jest trochę też tak jak szkoła, tylko że w szkole no, nikt ci nie może podpowiadać, nie możesz ściągać, a tu w naszym życiu nie dość, że możesz ściągać, że dostajesz te podpowiedzi, że ktoś stoi obok ciebie, ci podpowiada, możesz właśnie, tylko trzeba mieć otwarty umysł do tego, żeby słuchać tych ludzi, którzy właśnie, no, trzeba wychwycić w dzisiejszym świecie, jest tyle różnych interpretacji. Sam fakt, że chrześcijaństwo jest podzielone na 3000 różnych wyznań, no to dowodzi, jak ta wiedza jest rozbita. Jak to jest, i to jest właśnie ta tragedia tego, że pomimo tego, że są sygnały z nieba, tak jak jest Franciszek czy ojciec Pio, którzy mówią, jak się powinno żyć, żeby wreszcie wrócić do domu, no to tak naprawdę niewielka garstka ma szansę usłyszeć to prawdę, bo duża część społeczeństwa jest gubiona w tym takim chaosie wiedzy. Że tyle różnych odmian, tych Jehowych, zielonoświątkowcy, Kalwini, prawosławni, protestanci, grekokatolicy, no to jest totalny chaos. I to powoduje, że ludzie się gubią w tym wszystkim i nie wiedzą, jaka ta prawda naprawdę jest.
no coś jest na rzeczy, że komuś, że może jakieś są energie, siły, które celowo robią taką dezinformację i jest takie zamieszanie, żeby właśnie nie dojść do tej prawdy,
Tak jak to się mówi, dziel i rządź.
tak, do tej prawdy ostatecznej, do tej eschatologii. Ale słuchaj, bo wróćmy jeszcze do tych książek. Wróćmy do książek, bo w sumie takie było założenie, że będziemy coś bardziej omawiać. Powiedz mi, a jaka była twoja pierwsza książka o ojcu Pio poza tą wiedzą, którą napisał Wiesław Matuch?
To była jedna z pierwszych książek, które przeczytałem. Jest to taka opowieść o księdzu, który No tam spotkał, od dzieciństwa spotykał właśnie ojca Pio, poznał ojca jeszcze w latach 20. I pozostał przy nim aż do 68 roku. To była jedna z pierwszych, a jedna z najfajniejszych książek, które ja przeczytałem, to jest Zeszyt Miłości. To jest naprawdę niesamowite.
Dobrze. A dlaczego? Dlaczego, powiedz, jest twoja ulubiona?
Bo tu są właśnie takie, no jakby to powiedzieć, no ta nauka o miłości, ta nauka o tym, jak powinniśmy rozumieć to wszystko, że
Czym jest miłość?
to nie, czym jest miłość, czym jest właśnie szacunek dla innych ludzi. I nie zawsze to jest tak, że nam się wydaje, że miłość do innych ludzi to polega tylko na tym, że jakimś służalczości, jakiejś takiej, takie jest wyobrażenie właśnie ludzi na temat miłości takiej kościółkowej, że wszyscy ci święci to byli tacy uniżani, nie? A to nie o to chodzi, przecież nauczyciel w szkole nie stawia tylko piątek, stawia też jedynki, bo czasami też trzeba... Miłość to nie tylko po prostu takie, zresztą tak jak dzieci się wychowuje, że no nie można tylko i wyłącznie nagradzać i unikać krytyki, że nie można dziecku, czyli nam, ludziom, no bo my jesteśmy tymi dziećmi, dziećmi Bożymi, które muszą się uczyć też tego, że no robią coś nie tak. Muszą się dowiedzieć o tym, że robią coś nie tak. Po to właśnie są te książki, są te listy, są te rozmowy, żeby no, czym jest ta taka wzniosła miłość. Nie miłość taka cielesna, tylko
Transcendentna.
transcendentna i taka prawdziwa. Prawdziwa, no nie umiem tego słowami powiedzieć, ale
Tutaj po prostu jeszcze tak korzystając z okazji chciałem zachęcić wszystkich, którzy nas słuchają, do tego, aby dzielić się z tymi naszymi nagraniami z innymi. Jak czujecie, że wam się podobało, no to fajnie propagujcie to.
właśnie o to chodzi, żeby jeszcze ktoś inny dołączył do takich rozmów.
No to mi się wydaje, że to jest, jak chcemy, to tak będzie. Tylko ja też tak mówię o tym, żeby nas wspierać, nie? W tym sensie, w tym, co robimy. I wielu nie trzeba jakby dużo inicjatywy jakiejś nie wiadomo jakiej z siebie dawać, wystarczy po prostu, nie wiem, jakiś link chociaż polecić komuś, gdzieś wkleić u siebie na tych mediach społecznościowych i to już jest jakby ten, żeby ta wiedza się szerzyła wśród tych, którzy jeszcze poszukują i nie wiedzą, o co chodzi w tym wszystkim.
Dokładnie. Dokładnie.
Więc pomagajcie w ten sposób chociaż, bo to właśnie nie polega na tym, że my musimy pomagać tak czysto fizycznie albo materialistycznie i dawać komuś jakieś pieniądze czy cokolwiek, albo wystarczy właśnie.
Nasza pomoc polega na szerzeniu wiedzy, którą żeśmy dostali.
Tak, tak jak mówisz. Widzisz mnie?
Tak, widzę, wszystko ok.
No, bo mi się tutaj coś ten. Także no, chciałem podziękować Tobie za rozmowę.
Ja tobie również.
Fajnie się rozmawiało, ale już prawie półtorej godziny się nagrało. Myślę, że podzielimy to nagranie na dwie części. I zachęcamy do oglądania wcześniejszych naszych rozmów. Także trzymajcie się,
I również pokój z wami. Pokój i miłość.
tak jak mówisz.
Aby Bóg z nami był.
Spokój to podstawa.
Pokój to podstawa. Zbawienie.
Tak. I bawmy się tym wszystkim, bo
Zbawienie. Bawmy się. Wykorzystajmy to, szerzmy to, mówmy o tym, bo inaczej to jak koń w piachu.
tak jak mówisz. Dobra, to cześć.
Dzięki serdeczne, dzięki. Wszystkich pozdrawiam.
Pozdrawiamy.